Hello wszystkim, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii 3 stylizacje z lumpeksu. I dzisiaj, jak widzicie po tytule, bierzemy sobie pod lupę t-shirt w paski. Mój pochodzi z Ralpha Laurena, oczywiście z lumpeksu. Chyba dorwałam go w Bidze w Cieszynie. I z tego co pamiętam, to jest 100% bawełny, także fajnie będzie oddychał t-shirt. I on ma takie tutaj wstawki, jest właśnie z takiego troszeczkę grubszego materiału. I z biżuterii od razu Wam mówię, że mam tylko te kolczyki, które widzieliście już 1 500 000 900 razy na moim kanale. I są to kolczyki z H&M, z takiego paka. Noszę zawsze też mój szkaplerz i Maryjkę ze chrztu. A tak to nie noszę biżuterii, właśnie kolczyki, te standardowe. I jak zwykle, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie udało mi się stworzyć stylizację właśnie z tym t-shirtem, to zapraszam Was do oglądania dalej i dajcie znać, która była Wasza ulubiona stylizacja i czy też nosicie właśnie t-shirt w paski, bo bardzo, bardzo właśnie lubię ten t-shirt taki i myślę, że teraz na wakacje się fajnie sprawdzi, jeżeli będziemy mogli wychodzić w końcu normalnie z domku. Także tyle i zapraszam Was na stylizację.